Przed wojną Żydzi stanowili około 30% populacji. To była liczba około 42 tysięcy osób. Stanowili bardzo ważną część życia społeczności lubelskiej, bo już praktycznie tutaj od około 500 lat byli wrośnięci w tę ziemię i byli zasymilowani bardzo mocno z tą kulturą, z tą ziemią. Dlatego Lublinerzy, którzy dzisiaj stanowią około 650 osób, potomkowie tych, którzy tak bestialsko zostali wyniszczeni przez reżim hitlerowski, przez Niemców, którzy tutaj zorganizowali akcję Reinhard i z tych całych terenów wschodniej Polski około 2 milionów Żydów zabili w bestialski sposób, unicestwili ich życie. Oni przetrwali, ci potomkowie, i w jakiś sposób ich obecność tutaj i nasze działanie po to, ażeby tę kulturę upamiętnić, aby zobaczyć te osiągnięcia.